Cześć, witam Was po dłuższej przerwie. Jest sezon urlopowy, także powoli wracamy do żywych. Przegląd katalogu dwunastego będzie w najbliższym tygodniu, też trochę opóźnienie. Natomiast no, jest taki czas, że no, teraz jest jeszcze trochę wolnego. Ale nie przedłużając, chciałem Wam pokazać zamówienie z katalogu jedenastego, czyli z tego tutaj, który właśnie trzymam. To jest katalog już, który nie obowiązuje, ale paczka do mnie dotarła przedwczoraj, o ile się nie mylę. I zaczniemy sobie, była taka oferta na masażer do twarzy. To jest masażer elektroniczny na baterię, takie ładne pudełko i opakowanie do przenoszenia, na przykład na podróż. Tak on, słuchajcie, wygląda. Żeby go włączyć, trzeba tutaj przekręcić w lewą stronę i są takie wibracje. Te kulki się oczywiście poruszają na twarzy. I tak on tutaj pobudza krążenie w naszej cerze pod oczami. Ogólnie służy do całej twarzy jak najbardziej. I idziemy dalej, słuchajcie. To sobie spakuję. Ok. Następnie z Eleo odżywka do włosów. To jest dwieście mililitrów, jeśli chodzi o pojemność. Kolejna rzecz to Wellness Kompleks do włosów i paznokci. Dwie sztuki antyperspirantu dezodorant Possess Men. I to jest, słuchajcie, każda po sto pięćdziesiąt pojemności. Okulary męskie też z takim fajnym etui podróżnym w takim kolorze. Tutaj są jeszcze ładnie zabezpieczone. Takie tak zwane pilotki. Oprawki w kolorze srebrnym, bardzo fajne, słuchajcie. Sobie dla pokazania przymierzymy. O, tak wyglądają. Myślę, że jak najbardziej w porządku. Założymy z powrotem. Co prawda to są akurat dla mnie, ale warto, żeby były dobrze zabezpieczone jednak, żeby nic im się tutaj nie stało. Dobra, i lecimy dalej.
Zestaw, słuchajcie, <clears throat> to była oferta, już teraz nie powiem Wam dokładnie, chyba przy zamówieniu za pięćdziesiąt punktów. Zestaw Botanicals i to jest szampon oraz odżywka do włosów. Świetny zestaw, w fajnej cenie, słuchajcie. Już miałem ten zestaw, naprawdę polecam. Balsam, krem do stóp z serii Fit Up. To jest akurat z miodem i z... Uciekła mi, z migdałem. Miód i migdał. Następnie mamy szampon z odnowionej serii Love Nature. Yy, to jest drzewo herbaciane i aloes. Kolejny z serii Eleo Cosmetic, w tym przypadku szampon. Pojemności to są, słuchajcie, dwieście pięćdziesiąt, jeśli chodzi tutaj. Tutaj w Love Nature tak samo to wygląda. Mamy papier. Z paczki sobie przełożymy. Następnie mamy z oferty dodatkowej, z tej tak zwanej gazetki wyprzedażowej, świeczka o zapachu pomarańczowym. Jest, słuchajcie, naprawdę świetny zapach. Nie mogę się doczekać, aż sobie ją użyję. Zapach, ale również opakowanie z taką pokrywką korkową. Naprawdę jest świetna, świetna sprawa. Podejrzewam, że będzie ją fajnie czuć na całe mieszkanie. No i też jest duża, bo to jest dwieście gram. A słoiczek można sobie później wykorzystać do czegoś innego, nawet swoją świeczkę stworzyć, stopić kilka innych, jak najbardziej w porządku. E, tutaj, słuchajcie, ostatnia, ostatni pakiet z mojej subskrypcji Wellness. Dwa razy Wellness Pack męski. Tutaj te opakowania już miałem za jeden procent ceny, czyli chyba za złoty trzydzieści pięć, o ile się nie mylę, bądź złoty trzydzieści sześć, coś takiego. E, tak działa ta subskrypcja, że trzy opakowania są w normalnej cenie, oczywiście klubowej, po zniżce, jak ktoś jest w klubie Oriflame, natomiast ostatnie jest za jeden procent wartości. A teraz słuchajcie, jeszcze jest taka oferta od właśnie katalogu jedenastego, tak zwana oferta letnia, że już trzecia sub-, y, trzecia, trzeci etap subskrypcji jest za jeden procent ceny i tam są, z tego co pamiętam, właśnie szejki i jakieś chyba właśnie wellness packi, bo na pewno nie wszystko, tylko dwie, y, dwa produkty w ogóle z serii wellness, ale to jest naprawdę fajna oferta, także polecam.
Następnie mamy dwa razy antyperspirant męski Eclat o zapachu właśnie tej wody toaletowej. Tak, ona jest świetna. Mam jeszcze jej trochę w zapasie, na szczęście. Tutaj mamy maskę do włosów intensywnie regenerującą i nawilżającą. Nie do włosów, a do stóp, mój Boże. Seria Fit Up. Słuchajcie, już ta, ta godzina, nagrywam, słuchajcie, o dwudziestej drugiej. Także wybaczcie. Taki zestaw fajny, pielęgnacyjny do paznokci dla panów. Otworzę Wam, słuchajcie, bo to jest akurat dla mnie. W takim fajnym opakowaniu z paseczkiem. No i tutaj standardowy zestaw, nożyczki, pilniczek i penseta. Tak to wygląda. Można też komuś fajnie na prezent fajną rzecz podarować. Ale to akurat jest prezent dla mnie. Następnie mamy dwie sztuki scrub pod prysznic. Po prostu taki żel z właściwościami peelingującymi Nord for Men z tej pomarańczowej serii męskiej. Trzy sztuki wapnia i witaminy D. Tutaj też była fajna oferta, z tego co pamiętam, więc żal nie korzystać w takiej sytuacji. Pasta do zębów OptiFresh. Woda toaletowa Glacier Fire, to jest ta brązowa wersja męska. Żel pod prysznic Discover zielony. I to już chyba ostatni produkt, słuchajcie, tak. Krem do rąk z serii Soft Cares, nawilżający. I to, słuchajcie, z mojego zamówienia wszystko. Jeszcze jest tutaj katalog oraz materiały, ale to już Wam pokażę i omówię przy okazji przeglądu katalogu. Oferta dodatkowa, czyli tak zwana gazetka wyprzedażowa. Program Witamy dla nowych klubowiczów. Program Zapraszaj dla opiekunów i katalog dwunasty. I zapraszam Was na przegląd, jak już będę całkowicie tutaj wolny od, że tak powiem, czasu wypoczynku. Natomiast już to się zbliża i przegląd podejrzewam, że będzie we wtorek najpóźniej. Linki wszystkie macie w opisie. Zachęcam do dołączenia do klubu Oriflame, bo naprawdę są teraz świetne mm, prezenty, produkty Puma.
Oraz wiele innych ciekawych rzeczy z serii Love Nature. Wody toaletowe do zdobycia, słuchajcie. Także naprawdę zachęcam. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.